Rozdział dwudziesty drugi. Kazanie. W to popołudnie, kiedy Pollyanna powiedziała panu Pendletonowi o Jimmym Beanie, wielebny pastor Paul Ford poszedł na spacer na wzgórze i dalej w głąb Pendleton Woods w nadziei, iż ciche piękno natury ukoi ów zamęt, jaki wprowadzają w życie ludzie. Pastorowi Fordowi było ciężko na duszy. W jego parafii przez cały ubiegły rok stosunki pogarszały się z miesiąca na miesiąc, aż w końcu zdawało się, że teraz wszędzie dokąd się obróci napotka jedynie kłótnie, obmowy, skandal i zawiść. Tłumaczył, prosił i strofował, patrzał też przez palce i zawsze niezmiennie modlił się, żarliwie i z nadzieją, ale dziś z żalem musiał przyznać, że nic się nie poprawiło, a nawet pogorszyło. Jego dwaj wikariusze znienawidzili się z powodu jakiegoś drobiazgu, który z czasem urósł do problemu. Trzy najbardziej energiczne parafianki wycofały się z opieki jedynie dlatego, że wątła iskierka plotki dzięki nieustannym wysiłkom pracowitych języków rozgorzała jasnym płomieniem skandalu. Zgodny dotąd chór rozbił się na pewną liczbę solowych głosów. W wyniku jawnie krytycznego nastawienia dwóch członków stanowego Związku Chrześcijan, ferment wkradł się nawet do tej organizacji. Ostatnią zaś kroplą, która przepełniła czarę, stała się rezygnacja superintendenta niedzielnej szkółki oraz jej dwóch nauczycieli. I to właśnie skłoniło udręczonego pastora do szukania ukojenia w leśnej ciszy, w modlitwie i w medytacji. Pod zieloną kopułą drzew wielebny Ford jaśniej spojrzał na te sprawy. Wiedział, że wrzód już dojrzał. Należało coś zrobić to natychmiast. Cała praca kościoła stanęła. Niedzielne nabożeństwa, cotygodniowe zbiorowe modlitwy, misyjne podwieczorki, a nawet towarzyskie kolacje cieszyły się coraz słabszą frekwencją. Prawda, pozostało jeszcze paru sumiennych działaczy, ale ich wysiłki zazwyczaj nie były zgodne. W dodatku zdawali sobie sprawę z krytycznie obserwujących ich oczu i języków, które nie miały nic lepszego do roboty, jak tylko mówienie o tym, co te oczy widziały. Te fakty sprawiły, że wielebny Paul Ford pojął wyraźnie, iż on, sługa Boży, Kościół i miasto zostały dotknięte cierpieniem i że to cierpienie będzie się pogłębiało, jeżeli jasne było, że należało coś zrobić i to natychmiast, no ale co? Powolnym ruchem pastor wyjął z kieszeni swoje notatki do kazania w najbliższą niedzielę. Przyglądał im się spod zmarszczonych brwi. Wargi układały mu się surowo, gdy na głos z wielkim przejęciem czytał słowa, na których chciał się oprzeć. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, bo zamykacie Królestwo Niebieskie przed ludźmi. Wy sami nie wchodzicie i nie pozwalacie wejść tym, którzy do niego idą. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, którzy objadacie domy wdów i dla pozoru odprawiacie długie modlitwy. Spotka was wyrok surowy. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, że dajecie dziesięcinę z mięty, z kopru i kminku, lecz pomijacie to, co ważniejsze jest w prawie: sprawiedliwość, miłosierdzie i wiarę.
To zaś należało czynić, a tamtego nie opuszczać. Było to potępienie pełne goryczy. W zielonej nawie lasu głęboki głos pastora rozbrzmiewał miażdżąco. Nawet ptaki i wiewiórki ucichły, jakby zdjęte przerażeniem. Dało mu to jasne pojęcie, jak te słowa zabrzmią w następną niedzielę, kiedy wygłosi je przed swymi parafianami w świętej ciszy kościoła. Parafianie to były jego dzieci. Czy należy im to rzec? Czy powinien odważyć się na to, czy też nie? Oskarżenie budziło grozę nawet bez dalszych słów jego komentarza. Modlił się i modlił, żarliwie błagał o pomoc, o wskazówki. Pragnął, och, jakże gorąco obrać w tym kryzysowym okresie właściwą drogę. Ale czy ta była właściwa? Zwolna złożył notatki i wsadził je do kieszeni, a potem z westchnieniem, które było prawie jękiem boleści, usiadł pod drzewem i ukrył twarz w dłoniach. I wtedy właśnie zobaczyła go Pollyanna, która wracała do domu od pana Pendletona. Krzyknąwszy z przestrachu, podbiegła do pastora. Ojej, pastorze, pan, pan chyba nie złamał nogi. Nie stało się panu nic złego? Wyjąkała. Pastor odjął dłoń od twarzy i szybko uniósł wzrok. Próbował się uśmiechnąć. Nie, kochanie, nic podobnego. Ja tylko odpoczywałem. Ach, westchnęła Pollyanna, odstępując o krok. Więc wszystko w porządku. Pan Pendleton złamał nogę, kiedy go znalazłam. Tylko że on leżał, a pan siedzi, panie pastorze. Tak siedzę i nie dolega mi nic, na co mógłby mi pomóc lekarz. Ostatnie słowa wyrzekł prawie szeptem, ale Pollyanna usłyszała. W twarzy dziewczynki zaszła nagła zmiana. Wzrok wyrażał żywe współczucie. Wiem, co pan ma na myśli. Coś pana dręczy. Tatuś często czuł to samo. Sądzę, że duchowni są na to skazani przeważnie. Tak wielką dźwigają odpowiedzialność. Wielebny Paul Ford spojrzał nieco zdziwiony. Czy twój ojciec był pastorem, Pollyanno? Tak, pan nie wiedział, pastorze. Zdawało mi się, że wszyscy o tym wiedzą. A żenił się z siostrą cioci Poli, to była moja mama. Rozumiem, ale ja jestem tu dopiero od paru lat. Nie znam dziejów wszystkich rodzin. Tak, oczywiście, uśmiechnęła się Pollyanna. Zapadła długa cisza. Pastor, który wciąż siedział pod drzewem, jakby zapomniał o istnieniu Pollyanny. Wyciągnął notatki z kieszeni, rozłożył, ale nie patrzył na nie. Wpatrywał się natomiast w opadły, zwiędły liść o parę kroków dalej. Pollyanna przyglądała się pastorowi i podświadomie współczuła mu. Piękny mamy dzień, zaczęła z lekką nadzieją w głosie. Pastor odpowiedział nie od razu. Po chwili drgnął, spojrzał w górę i rzekł. Co? Ach, tak, bardzo ładny dzień. I wcale nie jest chłodno, choć to październik, zauważyła Pollyanna już z większą nadzieją. Pan Pendleton kazał napalić na kominku, ale powiedział, że nie dla ciepła, tylko żeby się przyglądać. Ja lubię patrzeć w ogień, a pan pastorze?
Tym razem odpowiedzi nie było, choć Pollyanna czekała cierpliwie, a potem znów spróbowała, lecz już na inny temat. Czy pan jest zadowolony, że został pastorem? Wielebny Paul Ford uniósł teraz wzrok błyskawicznie. Czy jestem zadowolony? A cóż to za dziwne pytanie. Dlaczego cię to interesuje, kochanie? Tak sobie, bo pan tak wygląda jak mój tatuś. On też tak wyglądał czasami. Naprawdę. Głos pastora brzmiał uprzejmie, ale wzrok znów spoczął na opadłym, zwiędłym liściu. Tak. I wtedy też go pytałam, czy się cieszy, że jest pastorem. Pastor, wciąż siedząc pod drzewem, uśmiechnął się z lekkim smutkiem. No i co odpowiadał? Zawsze mówił, że się cieszy, ale najczęściej dodawał też, że ani minuty nie pozostałby pastorem, gdyby nie te radujące teksty. Gdyby nie co? Wielebny Paul Ford oderwał wzrok od liścia i ze zdziwieniem przyglądał się pogodnej twarzyczce Pollyanny. A tatuś tak je nazywał. Roześmiała się. Oczywiście, Pismo Święte tego tak nie określa, choć ja te, które się zaczynają od słów radujmy się w Panu, radujcie się, a weselcie, smutek wasz w radość się zmieni i wiele innych jeszcze. Pewnego razu, kiedy tatuś czuł się szczególnie przygnębiony, przeliczył je. Jest ich osiemset.
Osiemset.
Tak, tych, co każą nam się radować i weselić, i dlatego tatuś nazywał je radującymi.
O! Twarz pastora przybrała dziwny wyraz. Wzrok jego spoczął na początkowych słowach notatek, które trzymał w ręku, ale biada wam uczeni w piśmie i faryzeusze obłudnicy. A więc twój ojciec lubił te radujące teksty, mruknął.
O tak,
powiedziała Pollyanna, zdecydowanie kiwnąwszy głową.
Powiedział, że od razu pierwszego dnia, kiedy przeliczył te teksty, zrobiło mu się lżej na sercu. Mówił, że jeżeli Bóg zadał sobie trud, żeby aż osiemset razy kazać nam się cieszyć i radować, no to z pewnością chce, abyśmy to robili choć trochę. Tatuś wstydził się nawet, że za mało się cieszy. A potem już te nakazy stały się dla niego pociechą, kiedy, wie pan, miał jakieś przykrości, kiedy panie skoła opieki pożarły się między sobą, to znaczy, gdy nie były w czymś zgodne.
Natychmiast poprawiła się Pollyanna.
Tatuś mówił, że te wypowiedzi nasunęły mu też myśl o grze. Zaczął ją ze mną od drewnianych kul, ale twierdził, że to te radujące teksty go do niej skłoniły.
A co to za gra? Zapytał pastor.
Żeby w każdej rzeczy znaleźć coś, z czego można się cieszyć. Jak już mówiłam, zaczęło się od kul.
I Pollyanna raz jeszcze opowiedziała wszystko od początku. Później Pollyanna i pastor, trzymając się za ręce, zeszli ze wzgórza. Pollyanna promieniała, lubiła mówić, a teraz usta jej się nie zamykały. Tyle było do opowiadania o grze, o ojcu i tym dawnym życiu, a pastor chciał wszystko wiedzieć. Rozstali się u stóp wzgórza. Każde poszło w swoją stronę.
Tego wieczoru wielebny Paul Ford siedział zamyślony w swoim gabinecie. Przed nim na biurku leżało kilka kartek papieru, notatek do kazania, a pod zawieszonym w powietrzu ołówkiem spoczywały inne arkusze, czyste i czekające na tekst przyszłego kazania. Niecierpliwym ruchem odłożywszy ołówek, przysunął do siebie tygodnik, który jego żona parę minut przedtem pozostawiła na biurku. Apatycznie, zmęczonym wzrokiem przesunął po zadrukowanych stronach, aż wreszcie coś przykuło jego uwagę. To, czego ludziom, mężczyznom i kobietom potrzeba, to zachęty. Ich wrodzoną odporność należy umacniać, nie osłabiać. Zamiast bez przerwy mówić komuś o jego wadach, mówcie mu o zaletach. Spróbujcie odzwyczaić go od złych nawyków, wskażcie mu dobre strony jego istoty, jego prawdziwe ja, które może zdobyć się na odwagę, może działać i zwyciężyć. Wpływ charakteru pięknego, uczynnego, ożywionego nadzieją jest zaraźliwy i może zrewolucjonizować całe miasto. Ludzie promieniują tym, co wypełnia ich umysły i serca. Gdy ktoś jest uprzejmy i uczynny, jego sąsiedzi już niebawem też staną się takimi. Ale jeżeli zrzędzi, jeżeli ciągle patrzy wilkiem i krytykuje, jego sąsiedzi odpłacą mu pięknym za nadobne i to z nawiązką. Pastor odłożył tygodnik i uniósł głowę. Po chwili wstał i zaczął spacerować tam i z powrotem po ciasnym pokoju, ale niebawem westchnął głęboko i znów zasiadł do biurka.
Z Bożą pomocą dokonam tego!
Wykrzyknął półgłosem. Zebrał notatki, złożył je, przedarł na pół i odrzucił od siebie. Tak, że po jednej stronie jego fotela legła połówka kartki, na której widniało ale biada wam, a po drugiej ta ze słowami uczeni w piśmie i faryzeusze obłudnicy. Jego ołówek biegł teraz gładko po papierze. W następną niedzielę kazanie wielebnego Paula Forda było prawdziwym wezwaniem do najlepszych stron każdego mężczyzny, kobiety i dziecka, którzy go słuchali, a oparte zostało na jednym z ośmiuset świetlanych tekstów, o których mówiła Pollyanna. Weselcie się w Panu i radujcie się, sprawiedliwi, a wykrzykujcie wszyscy, którzyście serca szczerego.